To jest zegar. I teraz zapytasz pewnie, ok Marcin, po co w ogóle to pokazujesz nam na początku filmu? Pokazuję to dlatego, że po pracy z ponad setką klientów w mojej agencji marketingowej zdałem sobie sprawę, że ten zegar symbolizuje pewne zjawisko i pewien błąd, który ogranicza większość trenerów, ekspertów, właścicieli, nie wiem, nawet innych agencji marketingowych, osób, które mają jakikolwiek biznes, czy to lokalny, czy to biznes online, w tym, żeby sprzedawać więcej. I w tym filmie właśnie podzielę się z Tobą moimi obserwacjami i moimi wnioskami z tych obserwacji na temat tego, jak czas potrafi zabić Twoją sprzedaż, więc jeśli chcesz, żeby Twoja sprzedaż była cały czas wysoka, to lepiej obejrzyj ten film do końca. Zacznijmy sobie od pierwszego sposobu na to, jak czas i jak ten zegar może skutecznie zabić naszą sprzedaż. Pierwszy sposób w ogóle na to, pierwszy taki najpopularniejszy sposób u większości osób, które w szczególności u większości osób, które nigdy nie miały kampanii reklamowej na Facebooku lub na jakiejkolwiek innej platformie, nigdy nie pozyskiwały leadów z płatnych źródeł, to jest zbyt wolne odzywanie się do naszych potencjalnych klientów. I teraz pomyślisz pewnie, no dobra, okej, to, to ma sens i jakby ja to wszystko wiem i tak dalej, i tak dalej. Ale podzielę się z tobą pewną perspektywą. Mianowicie większości z nas wydaje się, że szybkie odzywanie się do leadów, do ludzi z reklam, do naszych potencjalnych klientów, to jest załóżmy odzywanie się do dwóch godzin czasu, do trzech godzin czasu, do dwudziestu czterech godzin. Niektórzy w ogóle tak myślą, że do dwudziestu czterech godzin albo do czterdziestu ośmiu godzin robią łaskę klientowi, jak zadzwonią, który zgłosi się z kampanii reklamowej. Nie, to tak nie wygląda. I teraz problem jest taki, że w momencie, kiedy my mamy kampanię reklamową i załóżmy, że nie do końca potrafimy sprzedawać, e, załóżmy, podam taki luźny przykład, jestem trenerem personalnym. Nie mam doświadczenia sprzedaży, więc sprzedaż czy to przez telefon, czy na żywo, na konsultacjach treningowych, gdzie mi po prostu średnio, niby jest ok na tych konsultacjach, ale w sumie to jest tak pół na pół. No, pięćdziesiąt procent to jest dobra skuteczność, ale załóżmy, że jest tak pół na pół ogólnie rzecz biorąc, czyli załóżmy mam dwadzieścia procent skuteczności, czy jest to po prostu słaby wynik, mówiąc wprost. I mam te rozmowy telefoniczne i mam kampanię reklamową, na którą wydaję pieniądze, mam kampanię reklamową, na którą wydaję pieniądze już pięćdziesiąt złotych dziennie, czyli tysiąc pięćset złotych w skali miesiąca. No ja nie zarabiam dwudziestu pięciu, trzydziestu, stu tysięcy złotych miesięcznie, że dla mnie to są takie o pieniądze i to w ogóle nie ma żadnego znaczenia. Mianowicie te pieniądze, jak wydaję je i one się przepalają, to mnie to e, boli, więc chcę pozyskać klientów jak najszybciej. I teraz co się dzieje, kiedy my nie dzwonimy do leadów szybko, plus nie do końca potrafimy sprzedawać? Dzieje się to, że nawet jeśli mamy określoną ilość leadów, nawet jeśli te leady są względnie tanie, czyli załóżmy kosztują mnie dwadzieścia złotych, trzydzieści złotych i tak dalej, i tak dalej, lub nawet kosztują pięć złotych, to też jest możliwe w niektórych miastach, na niektórych rynkach i tak dalej, i tak dalej, w zależności od oferty, to dzieje się to, że czasami duża ilość osób na przykład może nam nie odebrać z rzędu, czyli przykładowo dzwonimy sobie do pięciu leadów, ale że dzwonimy do nich po czterdziestu ośmiu czy nawet po dwudziestu czterech godzinach, to logicznym jest to, że jeśli to są ludzie zajęci, którzy mają pracę, rodzinę, dzieci, obowiązki i tak dalej, normalne może być to, że żadna z tych osób nie odbierze. I teraz co się dzieje? Dzieje się to, że większość osób zaczyna po prostu panikować. I teraz co się dzieje, kiedy większość osób zaczyna panikować? Otóż dzieje się to, że zaczynamy podejmować decyzje na podstawie emocji, a raczej zaczynamy wpadać w emocjonalną, negatywną emocjonalną spiralę, która doprowadza do tego, że my zaczynamy myśleć o tym w bardzo negatywny sposób. I teraz jeśli wprowadzamy się w taki negatywny stan emocjonalny, to logicznym jest też to, że sama nasza skuteczność sprzedaży spada jeszcze bardziej. Czyli de facto my już mamy niską skuteczność sprzedaży, bo nie umiemy sprzedawać, ale ta skuteczność sprzedaży maleje jeszcze bardziej, bo my wpadamy w negatywną spiralę emocji, generalnie odechciewa nam się dzwonić do tych ludzi, bo oni nie odbierają i jest jeszcze gorzej. Więc zobacz, jak ta jedna rzecz, ten jeden element na samym początku, ta jedna decyzja o tym, że ja nie będę do nich dzwonić do godziny, tylko będę dzwonić do czterdziestu ośmiu albo dwudziestu czterech godzin, albo nawet do dwunastu godzin, sprawia, że de facto na koniec dnia my zostajemy z tym, że ta kampania może w ogóle nie wypalić, nawet jeśli marketing działa nam świetnie przez to, że wpadamy w negatywną spiralę emocji, które podpowiadają nam, że jest bardzo źle, że jest tragicznie, bo ktoś nie odebrał i tak dalej, i tak dalej. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że jeśli dzwonimy wolno do tych leadów, to wskaźnik odebranych telefonów znacznie nam zmaleje. Odebranych telefonów przy pierwszym połączeniu. To jest bardzo ważne. Bo jeśli ta osoba się zgłosiła wczoraj i my do niej dzwonimy dzisiaj, teoretycznie nie ma jeszcze tragedii, jeśli dzwoniła, zgłosiła się, zgłosiła się o godzinie, załóżmy dwudziestej trzeciej, to jakby rozumiem to, bo to jest późna godzina. Aczkolwiek jeśli ta osoba zgłosiła się wczoraj, my dzwonimy do, dzisiaj, do niej dzisiaj rano, spoko, jest to okej, ale nadal ryzyko, że ona nie odbierze, jest większe niż jakbyśmy zadzwonili do niej po pięciu czy po piętnastu minutach. Więc taka bardzo prosta rada, która jest bardzo popularna w tej branży i tak dalej, ale niewiele osób tak bardzo zwraca na to, zwraca na to uwagę, a jest to skrajnie ważne, to jest to, żeby dzwonić do tych osób, jak już mamy tą kampanię reklamową, wydajemy swoje własne ciężko zarobione pieniądze na tą kampanię reklamową, żeby dzwonić do tych osób do maksymalnie dziesięciu do piętnastu minut. I teraz dlaczego tak szybko? Otóż dlatego tak szybko, że po pierwsze będziesz mieć dużo większą skuteczność samej sprzedaży, nawet jeśli ta osoba odbierze, dlatego że zacznijmy od tego, że jeśli my robimy tak zwany outbound, czyli mamy właśnie leady, które nam wpadają, dzwonimy do tych ludzi, obcych ludzi, którzy zgłaszają się z reklamy. To są osoby, które widziały reklamę, widziały treść tej reklamy i to nieważne, czy ta reklama jest dobra, czy jest słaba, ale jakaś była tej treść reklamy i coś te osoby zainteresowało w tej reklamie. To jest tak, jak ja bym poszedł, to byś mi powiedział, załóżmy na ulicy, tutaj zainteresowani, którzy są, chcą zrzucić kilogramy. Ja bym podniósł rękę. I teraz, czy to oznacza, że jeśli ja potem nie kupię, to jestem niekwalifikowany? Nie, to oznacza, że po prostu nie umiem sprzedawać. I to jest bolesna prawda, której wiele osób nie rozumie, dlatego że wiele osób nie ma perspektywy na to, co to znaczy potrafić dobrze sprzedawać. Wiele osób nie ma na to perspektywy. I ja, mając na to perspektywę, uważam, że kompletnie nie potrafię sprzedawać. Mimo tego, że uważam, że sprzedaję lepiej niż dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób, które prowadzą podobną działalność, którą ja prowadzę. Co jest oczywiście nieskromne i co może wydawać się nieskromne, ale tak po prostu uważam. Natomiast mam perspektywę na to, co to znaczy naprawdę dobrze umieć sprzedawać i znam osoby, które potrafią ode mnie sprzedawać pięć razy lepiej albo dziesięć razy lepiej i też są z Polski, co jest zaskakujące. E, więc mając na to perspektywę, jak my wiemy, jak bardzo słabi jesteśmy, jak bardzo głupi jesteśmy i tak dalej, to możemy do tego podejść z pokorą i faktycznie uczyć się tego. Natomiast jeśli my mamy podejście, że no jestem zajebisty w sprzedaży, że to, że tamto, ja tu w ogóle domykam wszystkich, I zaś nagle mamy kampanię na zimny ruch, w momencie, kiedy domykaliśmy wcześniej ludzi z poleceń albo ludzi organicznie zgłaszających się do nas i tak dalej, i tak dalej. Nagle jest wielkie zdziwienie, bo się okazuje, że te osoby, one mają jakieś obawy, one mają jakieś obiekcje dziwne, że muszą się zastanowić, nie wiadomo o co chodzi, oni mówią, że to jest za drogie, jakby przecież moja oferta jest zajebista, ona nie może być za droga. Po prostu nie umiesz zbijać obiekcji. To, że ktoś ci mówi, że twoja oferta jest za droga, nie oznacza, że ona nie ma wartości. Więc najpierw zacznijmy od tego, żeby w ogóle to wszystko zrozumieć, a potem e, zacznijmy rzucać to wszystko na lidy, na to, że lidy mogą nie, być niekwalifikowane. To jest kolejna rzecz. Jeśli my wolno dzwonimy do tych osób, wracając do tego schematu naszego e, zegarka kuchennego, czy jaki to jest zegarek, e, polecam, żeby się skupić i robić robotę, to jeśli my dzwonimy wolno do tych leadów, to mamy mniej połączeń, czyli mamy z nimi mniej rozmów. I teraz w jaki sposób my mamy ocenić, czy te osoby są kwalifikowane, jeśli prowadzimy, załóżmy, marketing sami dla siebie, jako jakiś ekspert, prowadzisz marketing sam dla siebie, załóżmy, że jesteś dietetykiem, pozyskujesz ludzi na jakieś konsultacje i prowadzisz reklamę sam lub sama dla siebie. W jaki sposób ty masz ocenić, czy te leady są kwalifikowane, czy nie są kwalifikowane? Znaczy po pierwsze, dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób nie wie, jak to ocenić, bo dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób uważa, że jak ktoś od nich nie kupi, to jest niekwalifikowany. To jest gówno prawda, po prostu nie bierzesz odpowiedzialności za to, bo boisz się przyznać, że nie umiesz sprzedawać. Albo nie chcesz tego przyznać, bo masz ego. To jest też najczęstszy przypadek. Natomiast jak my mamy to sprawdzić, skoro mamy dużo mniej połączeń, bo dzwonimy do nich wolno? To też jest kolejna rzecz, że ciężko jest wtedy tak naprawdę zrzucać to na leady. I kolejną kwestią jest to, że znowu jak padamy w spiralę emocji, to twierdzimy, że te osoby, które nie odbierają, że one są niekwalifikowane. Bo w jaki sposób mamy stwierdzić, czy ta osoba jest kwalifikowana, czy jest niekwalifikowana, jeśli ona nawet nie odebrała telefonu, nie zamieniliśmy z nią ani słowa. Co jeśli ta osoba pracuje po dwanaście godzin na dobę i ona się zgłosiła po prostu przed snem, bo faktycznie chciałaby zrzucić te kilogramy, ale nie ma czasu nawet się nad tym zastanowić i potem po prostu nie odbiera tego telefonu, bo dzwoni do niej codziennie o tej samej godzinie o czternastej, gdzie ona jest w środku pracy, załóżmy. To jest nielogiczne. Więc przede wszystkim dzwonić szybciej, yy, dzwonić szybciej, dzwonić jak najszybciej. I drugi taki główny powód, dla którego tracimy deale, tracimy pieniądze, tracimy sprzedaże przez czas, to jest długość trwania naszych rozmów. I teraz co mam na myśli? To bardziej będzie dotyczyło stricte osób, które e, prowadzą typowo rozmowy sprzedażowe online, natomiast może też dotyczyć osób, które jak najbardziej prowadzą konsultacje na żywo lub sprzedają właśnie swoje usługi na żywo. Poprzez tego typu rozmowy może to dotyczyć również sprzedaży tak zwanego outboundu, czyli jeśli my nawet obdzwaniamy te leady i umawiamy je na coś albo sprzedajemy jakąś konsultację przez to, gdzie ta rozmowa ma trwać docelowo piętnaście minut, to ona trwa na przykład pół godziny albo czterdzieści pięć minut. I teraz to, co ja zauważyłem i to, czego ja się nauczyłem, wydając dziesiątki tysięcy złotych na mentorów, mentoringi, programy, kursy z zakresu sprzedaży, to jest to, że jeśli ty będziesz prowadził tą rozmowę zbyt długo, jeśli będziesz prowadziła tą rozmowę zbyt długo, czyli załóżmy ona będzie trwała godzinę, półtorej godziny i tak dalej, to po pierwsze dajesz tej osobie zbyt dużo informacji i dajesz jej jeszcze więcej informacji do tego, żeby tak naprawdę ona ci powiedziała na końcu, że musi się zastanowić.
Po drugie, tak fundamentalnie, zastanówmy się, na czym polega sprzedaż. Sprzedaż polega na tym, skuteczna sprzedaż polega na tym, żeby za pomocą odpowiednich pytań wywołać odpowiednią reakcję emocjonalną, która wytworzy wewnętrzną presję u tej osoby, wewnętrzną presję, podkreślam, nie zewnętrzną, że ty powiesz, że o, jak podejmiesz teraz działanie, to będziesz mieć dwa tysiące złotych taniec. Oczywiście też można robić i nie neguję tego, aczkolwiek to jest zewnętrzna presja. Natomiast to wytworzy wewnętrzną presję u tej osoby, co sprawi, że ta osoba, jeśli będziemy mieć tą wewnętrzną presję, będzie bardziej skłonna do zakupu i do rozwiązania tego problemu. Tu i teraz. Nawet jeśli będzie miała obiekcję, będzie nam łatwiej zbić tą obiekcję. Natomiast co my robimy, jeśli prowadzimy rozmowę przez półtorej godziny albo ta rozmowa schodzi na tematy typu pogoda, twoja rodzina, oczywiście jeśli to nie jest pożyteczne w kierunku sprzedaży, albo na jakieś tematy, które w ogóle nie mają znaczenia i nie są produktywne. Otóż dzieje się to, że nasza rozmowa trwa załóżmy godzinę, półtorej godziny, dwie godziny. Na końcu słyszymy, że ta osoba musi się zastanowić i nie ma już żadnego impaktu emocjonalnego, bo jeśli ta rozmowa trwa tak długo, to ta osoba już nie pamięta nawet odpowiedzi na pytania, które udzieliła. Więc de facto całe nasze discovery i cały nasz proces zadawania tych pytań i cały ten proces sprzedażowy, on trochę zanika, bo ludzie kupują pod wpływem emocji i uzasadniają to logiką. Ale musisz pamiętać o tym, że ludzką rzeczą jest to, że emocje nie są stałe, emocje są chwilowe, bo jesteśmy tylko ludźmi, wszyscy mamy ten gadzi mózg i nasze emocje trwają chwilę. Nasze emocje mogą trwać przez piętnaście minut, one mogą być wtedy nasilone. Natomiast czym dłużej, mm, czym dłużej akceptujemy te emocje i z nimi przebywamy, tym bardziej one znikają, więc de facto jeśli ty chcesz wytworzyć emocje po to, żeby ta osoba kupiła twój produkt lub twoją usługę, a ty zamiast tego rozmawiasz z nią przez półtorej godziny, to logicznym jest to, że przez te półtorej godziny no te emocje jej bardziej miną i ten impact, ta presja wewnętrzna, którą, którą u tej osoby być może udać się wytworzyć poprzez odpowiednie zadawanie pytań, ona bardzo wytraci ten swój impact i przez to w praktyce będziemy mieć taki efekt, że osoba nie kupi nam na końcu tego produktu. Więc znowu, czym dłuższa rozmowa, czym dłuższa konsultacja i tak dalej, tym maleje nasze, nasza szansa na to, że ta osoba w ogóle kupi od nas dany produkt czy daną usługę. Podam też przykład jednego mojego klienta, który niedawno miał problem z tym, że jego konsultacje, jego rozmowy sprzedażowe trwały średnio godzinę piętnaście minut, godzinę trzydzieści minut, czyli generalnie one przedłużały się z czterdziestu pięciu minut planowanych do godziny półtorej średnio. To nawet nie było tak, że to była jedna na pięć rozmów czy jedna na dziesięć rozmów, która w ten sposób wyglądała, tylko to było większość rozmów. To, co zrobiliśmy, to przede wszystkim wprowadziliśmy to, że usunęliśmy bardzo dużo pytań, które on zadawał, które były bez sensu lub różne zaawansowane, bardzo zaawansowane techniki sprzedażowe, które on dodawał, myśląc, że to zwiększy jego skuteczność, gdzie w praktyce to bardzo mocno rozciągało mu długość rozmowy i wyglądało tak, że generalnie nikt nie kupywał. To, co zrobiliśmy, usunęliśmy te wszystkie rzeczy, dodaliśmy tylko pytania, które są niezbędne i ta rozmowa skróciła się do około czterdziestu do czterdziestu pięciu minut i zwiększył swoją skuteczność z około, tam było około osiem do dziewięciu procent do dwudziestu do dwudziestu pięciu procent, tak o, po prostu z rozmowy na rozmowę tak naprawdę.
I ta zmiana jest najprostszą rzeczą, którą może zrobić większość osób początkujących, która sprzedaje swoje usługi czy oferty high ticket na przykład na rozmowach sprzedażowych lub sprzedaje jakiekolwiek inne usługi na jakichkolwiek innych rozmowach. No chyba że to jest B dwa B, jest wielu, wiele osób decyzyjnych lub masz proces, który składa się z kilku rozmów. Wtedy jest to zrozumiałe, że może trwać to wszystko dłużej. Natomiast jeśli masz, załóżmy, sprzedajesz, nie wiem, program mentoringowy w branży fitness, załóżmy, no to jakby umówmy się, to, to, to nie jest tak, że ta rozmowa musi trwać godzinę czy półtorej, nawet jeśli ten program kosztuje pięć koła. Ona może trwać trzydzieści minut i ty możesz sprzedać jeszcze łatwiej, niż jeśli ona będzie trwała godzinę czy półtorej godziny. Teraz jeśli jesteś trenerem, ekspertem, coachem, dietetykiem, terapeutą e, lub masz jakąkolwiek wiedzę ekspercką, którą jesteś w stanie przekuć w pieniądze, w realny zarobek i stworzyć z niej ofertę, gdzie jesteś w stanie rozwiązywać ludziom jakiś realny problem, to możesz umówić teraz rozmowę z pierwszego linku w tym opisie. Zobaczymy na niej, czy jestem w stanie tobie pomóc stworzyć taką ofertę online i sprzedawać ją, żeby zarobić na niej fajne pieniądze. Tak samo jeśli jesteś trenerem personalnym, masz studio treningowe, jesteś ekspertem w branży fitness, ale nie online, tylko też lokalnie, również możesz się zgłosić z tego linku. Ja dziękuję Tobie bardzo za oglądanie tego filmu. Standardowo, jeśli jesteś tutaj nowy, kliknij ten przycisk subskrypcji teraz, żeby nie przegapić kolejnych filmów i widzimy się w następnym.